Co to znaczy, że bogaty ma się chlubić z poniżenia swego? To kolejne intrygująco brzmiące biblijne stwierdzenie zaczyna się właściwie od odniesienia do kogoś ubogiego, a nie do odniesienia się do kogoś bogatego. A pochodzi z listu Jakuba i brzmi tak. A niech brat ubogi chlubi się z wywyższenia swego, bogaty zaś z poniżenia swego. O co w tym chodzi? Dlaczego ubogi ma się chlubić ze swego wywyższenia, a bogaty ze swego poniżenia? Spójrzmy na kontekst całego fragmentu. Jest to fragment o próbach, jakie przechodzą ludzie wierzący, i fragment ten zaczyna się stwierdzeniem: poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie. A kończy się stwierdzeniem: błogosławiony mąż, który wytrwa w próbie. Czyli, jak widzisz, nie ma wątpliwości, o czym jest ten cały fragment, prawda? Cały ten fragment jest o przechodzeniu prób. A teraz go przeczytajmy. Poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie wiary waszej sprawia wytrwałość. Wytrwałość zaś niech prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali i nienaganni, nie mający żadnych braków. A jeśli komu z was brak mądrości, niech prosi Boga, który wszystkich obdarza chętnie i bez wypominania, a będzie mu dana. Ale niech prosi z wiarą, bez powątpiewania. Kto bowiem wątpi, podobny jest do fali morskiej przez wiatr tu i tam miotanej. Przez to niechaj nie mniema taki człowiek, że coś od Pana otrzyma. Człowiek o rozdwojonej duszy, chwiejny w całym swoim postępowaniu. I teraz uważaj, bo to tu znajduje się nasze podstawowe zdanie. A niech brat ubogi chlubi się z wywyższenia swego, bogaty zaś z poniżenia swego. I teraz dalej uważaj, bo Jakub dalej skupia się na bogatym.
Gdyż przeminie ten bogaty, jak kwiat trawy. Albowiem słońce wzeszło z żarem swoim i wysuszyło trawę. I kwiat jej opadł i uległo zniszczeniu piękno jego wyglądu. Tak zmarnieje i bogacz na drogach swoich. Błogosławiony mąż, który wytrwa w próbie, bo gdy wytrzyma próbę, weźmie wieniec żywota obiecany przez Boga tym, którzy go miłują. Pozwól, że od razu podzielę się moimi wnioskami. Otóż Jakub mówi, że każdy wierzący przechodzi przez próby. Jakub mówi też, że do przejścia próby potrzebna jest ponadnaturalna Boża mądrość, którą otrzymujemy wyłącznie przez wiarę połączoną z modlitwą. I teraz przechodzę do tematu odcinka. Tą próbą może być ubóstwo, ale może też być bogactwo, bo ani to, ani to nie jest neutralne duchowo. Wiesz o tym? I teraz, jeśli ktoś uzyska Bożą mądrość, to zaczyna inaczej postrzegać rzeczywistość. I tu już konkretny wniosek. Osoba uboga materialnie zaczyna dostrzegać, że jej życie nie zależy od ilości dóbr materialnych, tylko od decyzji Boga i od zaopatrzenia Boga we wszystko, co jest tej osobie niezbędne do życia. Dlatego Jakub mówi, że poprzez Bożą mądrość taki brat ubogi chlubi się z wywyższenia swego. To znaczy, gdy ubogi zakłada okulary Bożej mądrości, widzi swoje wywyższenie w stosunku do tego, jak poprzednio siebie i swoją sytuację postrzegał. Rozumiesz? A bogaty zupełnie odwrotnie. Jakub mówi, że poprzez Bożą mądrość brat bogaty chlubić się będzie z poniżenia swego. A to nasz dzisiejszy podstawowy temat. To znaczy, że gdy bogaty zakłada okulary Bożej mądrości, to widzi swoje poniżenie w stosunku do tego, jak postrzegał siebie poprzednio. Oczywiście, jak postrzegał siebie poprzednio po ludzku. Bo taki bogaty brat zaczyna rozumieć, że zgromadzone bogactwo absolutnie niczego mu nie gwarantuje, a przemijanie bogactwa i samego życia jest zwyczajnie nieuchronne.
Rozumie on też, że bogaty również, tak jak i ubogi, musi w praktyce polegać wyłącznie na Bożym zaopatrzeniu we wszystko, co jest mu niezbędne i nie potrzebuje do tego swojego bogactwa. Widzisz to? No dobrze, ale dlaczego Jakub zestawia ubóstwo i bogactwo? To przecież przeciwności. Czy one mają ze sobą coś wspólnego? Ależ tak. Oba stany są tak samo wymagającą próbą dla osoby wierzącej. Ubóstwo może prowadzić do życia w ciągłym lęku, do próby brania sprawy w swoje ręce, do złorzeczenia Bogu i koncentrowania swoich myśli wyłącznie na pieniądzach z obawy o to, że ich brak może doprowadzić do katastrofy. Ktoś ubogi wystawiony bywa również często na grzech zazdrości innym. Wbrew pozorom więc ubóstwo może odsunąć Boga na dalszy plan lub uczynić z niego wroga. Bogaty bywa za to wystawiony często na grzech pychy i poczucia niezależności od Boga i ludzi. Ale bogactwo również bywa powodem ciągłego lęku, tym razem o jego utratę. I w tym przypadku Bóg może być odsuwany na dalszy plan, bo wydaje się on mało potrzebny lub wydaje się, że czyha na dobra tego bogatego. Pozwól mi na generalne stwierdzenie. Niektórzy myślą, że tylko bogactwo może być źródłem kłopotów w relacji z Bogiem, a ubóstwo relacji z Bogiem zawsze służy. To nie jest nauczanie Biblii. Biblia pokazuje, że oba stany są próbą dla wiary i wyzwaniem dla wierzącego, chociaż nie ulega żadnych wątpliwości, że Biblia częściej wskazuje na niebezpieczeństwa posiadania bogactwa niż na niebezpieczeństwa związane z ubóstwem. Ale aby potwierdzić, że oba stany są duchową próbą, sięgnijmy teraz do Pawła, który pisze do Filipian. Umiem się ograniczyć, umiem też żyć w obfitości. Wszędzie i we wszystkim jestem wyćwiczony. Umiem być nasycony, jak i głód cierpieć, obfitować i znosić niedostatek. Uwaga! Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia, w Chrystusie.
Widzisz, Paweł potwierdza, że oba stany, ubóstwo i bogactwo, są wymagające duchowo i trzeba po prostu umieć w nich funkcjonować. I teraz przypominam radę od Jakuba. Przez okulary Bożej mądrości trzeba widzieć Boże wywyższenie w stanie ubóstwa i Boże poniżenie w stanie nadmiernego dostatku. Tylko to ratuje od upadku. Swoją drogą, czy nie uważasz, że Pawłowe stwierdzenie „wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia w Chrystusie” jest zazwyczaj nadużywane? Nie twierdzę, że w Chrystusie nie można wszystkiego, choć warto się zastanowić, jak to konkretnie zastosować. Ale według moich doświadczeń stwierdzenie to paradoksalnie najrzadziej kojarzone jest ze sprawami finansowymi. A właśnie w takim kontekście, czyli finansowym, zostało przez Pawła użyte, prawda? Tak więc zanim znowu użyjesz tej pięknej obietnicy do czegokolwiek, przypomnij sobie, że Paweł użył jej do pieniędzy. Podsumowując, zarówno ubóstwo, jak i chyba w jeszcze większym stopniu bogactwo są niczym innym jak próbą twojej i mojej wiary, przez którą musimy przejść i z czego mamy się cieszyć. Ubóstwo może sprawiać wielki ból i sprowokować do zazdrości innym, a bogactwo prowadzi do pychy i poczucia samowystarczalności. Ale obu z nich może towarzyszyć lęk i w obu przypadkach Bóg może być odsuwany na dalszy plan, chociaż dzieje się to z innych powodów przy ubóstwie, a z innych przy bogactwie. Ale powtarzam, Biblia wydaje się sugerować większy problem z bogactwem, które jest cichym zabójcą relacji z Bogiem. Więc jeśli jesteś bogaty, jeśli jesteś bogata, to uważaj szczególnie. Ale jeśli jesteś ubogi, jeśli jesteś uboga, to nie myśl, że jesteś po bezpiecznej stronie.
Tak więc jedynym sposobem przejścia próby ubóstwa lub przejścia próby bogactwa jest otrzymanie wprost od Pana Boga Jego ponadnaturalnej mądrości, co dzieje się wyłącznie przez wiarę i za pośrednictwem modlitwy. I teraz, odnosząc się wyłącznie do tematu tego odcinka, patrząc przez okulary Bożej mądrości dostrzegamy prawdę o bogactwie. Że jest ono całkowitą ułudą, nie zabezpiecza ani jednej minuty naszego życia. A nasze życie zależy wyłącznie od Boga, a bogactwo jest nietrwałe i na pewno ma swój koniec. Nie ma sensu, ba, nie wolno się bogactwem chlubić. Chlubić można się tylko w tym, co mamy w Bogu i co mamy u Boga. A jedną z tych rzeczy, którą mamy u Boga, jest poniżenie bogacza, czyli zobaczenie prawdy, zobaczenie wszystkiego tak, jak widzi to Bóg, a nie tak, jak widzi to świat. Jeśli więc jesteś bogaczem, życzę ci cudownego poniżenia, które możesz zobaczyć wyłącznie przez okulary ponadnaturalnej Bożej mądrości.